Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. I jako że widzowie dzisiaj, dwudziestego pierwszego grudnia, mam urodziny, to zrobimy jakiś fajny, grubszy konkurs na myślę pięćdziesiąt złotych, więc jak chcesz wygrać skina, musisz oglądać film do końca, musisz użyć mojego kodu promocyjnego, kodzik Esteban, em, no i musisz mieć subskrypcję, komentarz, lajka pod tym filmem standardowo. No i pamiętajcie o tym, że musisz oglądać film do końca, bo będzie hasło konkursowe z okazji moich urodzin, więc, e, oglądajcie, bo naprawdę fajnego skinka będziecie mieli do wygrania. No i, oj, przepraszam, oczywiście, oczywiście tutaj musiałem, e, <laughs> musiałem zapomnieć o tym, żeby włączyć Facebooka, ale dobra, my dzisiaj mamy trzydzieści jeden koło, więc też lecimy na grubasie. No i dzisiaj wydajemy trzydzieści jeden tysięcy złotych na skrzynkę dziesięć procent luksury. Jak będę otwierał pięć, będę otwierał po tysiąc pięćset, więc myślę, że nie pójdzie to długo, nie pójdzie to długo, bo będzie to szybko szło. W pierwszej skrzynce mamy Silk Tigera, czyli jesteśmy, e, lekko w plecy. No okej, tutaj mamy to w ekwipunku, ale lecimy dalej, lecimy dalej z otwieraniem. No i zobaczymy, co tutaj ciekawego poleci. Tym razem nic, to będziemy sobie pomijać takie, gdzie, gdzie widać, że nic nie leci. No i zobaczymy z trzydziestu koła, ile będziemy mieć. E, no, jeśli poleci chociaż jeden z, y, tych itemów, czyli Knight, M P dziewięć albo A W P Fate, to już będzie naprawdę dobrze. No ale póki co jest bardzo słabo, e, bo, no bo nic ciekawego tutaj tak szczerze nie trafiamy, więc dobra. Okej, no coś się dzieje z tą skrzynką, my tracimy naprawdę dużo pieniążków. Dobra, dwa skipy. Okej, jest w końcu coś lepszego, ale to i tak nie zwraca nam tego, co straciliśmy, więc musimy otworzyć znowu e, i musi coś dać. No okej, no właśnie to jest najgorsze, że nawet jak oddaję tą M-kę Blue Phosphor i później dwa razy z rzędu nic nie ma, to jest i tak strata, a dzisiaj ta skrzyneczka naprawdę bardzo słabo daje i my możemy bardzo dużo stracić, ale ja mam urodziny, to na spokojnie, na spokojnie możemy sobie na to pozwolić. E, okej, jest znowu emeczka. Dobra, musimy kilka poskipować. Okej, jest kolejna emeczka, ale daj kurde jakieś M P dziewięć White Lily, to jest jeden procent na to, czyli więcej niż na te obie emki. Naprawdę, okej, jest C Z tym razem i musi dać drugi item z rzędu, żeby tutaj w ogóle coś... E, okej, jest A U G, dobrze, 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 ale to jest na zero i teraz musi coś być, co da profit i będzie dobrze. Uwaga, jest, ale to też jest na zero. Okej, y, bo zobaczcie, płacimy tysiąc pięćset złotych, łącznie mamy pięćdziesiąt procent szans na profit, ale przy otwarciu oczywiście pięciu, nie? Przy otwarciu pięciu, no coś tam zaczęło dawać, ale nic nie dało z tych drogich, więc no jest słabo. Na pewno będziemy w plecy i to myślę, że możemy być nawet z piętnaście koła w plecy. No ale zobaczymy, zobaczymy. No niestety. I przed nami ostatnie takie otwarcie.
Musiałoby dać M cztery Knight, żebyśmy tutaj... Oj, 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 szkoda. Dobra, no S C Z na koniec i uwaga, wchodzimy do ekwipunku. Mieliśmy trzydzieści jeden koła. Mamy dwadzieścia, okej, no nie ma takiej tragedii, jak myślałem, ale zróbmy sobie kontrakt. Zróbmy sobie kontrakt, czekajcie, to w ogóle sprzedajmy. To w ogóle najpierw sprzedajmy. E, tu możemy to sprzedać. Dobra, wiecie co, sprzedajmy wszystko tak naprawdę, chyba że tutaj coś zostanie. Okej, i z tego zróbmy sobie kontrakt. Z tych tutaj itemków, które mamy i będziemy mieć, uwaga, kontrakcik za sześć tysięcy trzysta złotych. Jest M dziewięć Bayonet. Autotronic StatTrak za czterysta, no tutaj ostro zabrało. Dobra, jest karambit. Oj, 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 oj. No bardzo, bardzo słabo. No i mamy piętnaście koła, ale dobra. Oglądajcie film do końca. Jak obejrzeliście już do tego momentu, no to ja wam wypłacę jakiegoś skinka za pięćdziesiąt złotych e, i takiego właśnie będziecie mieli do wygrania. Gdzieś myślę, że albo kupię w sklepie coś może za pięć dyszek, co wy na to. Kupimy sobie coś w sklepie za pięć dyszek od pięćdziesięciu złotych i myślę, e, co by tu mogło być dla ciebie? Co by tu mogło być, widzu, dla ciebie? Mm, dajmy sobie tak od czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu. No i coś fajnego bym chciał wypłacić, ale tutaj póki co nic takiego jakiegoś mega wow nie widzę. Mm, ale co by sobie tutaj wypłacić dla widza? Co by sobie tutaj dla widza wypłacić? Dobra, niech jest taka A W P Fever Drip za pięćdziesiąt złotych. Mam ją w ekwipunku i ja ją teraz sobie wypłacę. Mam nadzieję, że wszystko zadziała ok. Bardzo ładnie, wypłacamy sobie taką A W P. No i co? Taka A W P dzisiaj do wygrania. A jak chcesz ją wygrać, napisz w komentarzu wszystkiego najlepszego. Napisz mi wszystkiego najlepszego, będzie mi przy okazji bardzo miło. No i zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i używaj mojego kodu. A my jako, że mamy czternaście koła, to wiecie co? Zaszalejmy. Zaszalejmy, lecimy all in, widzowie. Kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Co my tu mamy? piętnaście procent na lorkę i piętnaście procent na Gungnira. Dajmy testowe otwarcie. Kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Lecimy z tym. Na testowym by nie oddało. To lecimy i trafiamy A W P Gungnir za czterdzieści koła. Proszę. No niestety. Niestety. Musiał być w końcu taki odcinek. Zarabialiśmy w poprzednich naprawdę bardzo dużo. No ale w końcu musiał się taki przytrafić. Otwórzmy jeszcze dwa Luxury Knife'y i zrobimy coś takiego. Cyk. I robimy kontrakcik jeszcze jeden z tych wszystkich itemów za pięć koła. Mamy auga. Akceptacja Akihabary za trzy koła. No cóż, nie mój dzień, ale zostawimy sobie tego auga. Ja Wam, widzowie, dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, taka wupka do wygrania. Musisz spełniać wymagania. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i co? Niri.